W naszym cyklu Zrobione w Szczecinie zabieramy Was dzisiaj do kawiarni, która serwuje nie tylko kawę, ale także rękodzieło i przede wszystkim dobrą energię.
Miejsce powstało dzięki uważności i zakochaniu się Ani w tym miejscu, konkretnie w tym. Jakby w tej witrynie parę lat temu i to było takie wychodzone i jakby wyczekane. I Ani się zamarzyło, żeby otworzyć tutaj miejsce działań. Generalnie to nie miała być kawiarnia stricte z kawą, to, to nie był pierwszy pomysł. To miało być miejsce działań artystycznych, edukacyjnych i miała być do tego podawana kawa.
Pomysł na mozaikę to pomysł sprzed, nie będę oszukiwać, dwudziestu lat. Gdzieś tam we mnie to kiełkowało, żeby stworzyć miejsce, które, tak jak Monika mówiła, nie będzie kawiarnią, ale miejscem działań. Miejscem działań takich twórczych, artystycznych, że nie będziemy, że będzie to miejsce, które nie jest skierowane do konkretnego odbiorcy, tylko do Szczecinian, Szczecinianek, turystów, do wszystkich, którzy są w Szczecinie, bo kocham to miasto, tu się urodziłam i zależało mi na czymś, co będzie takie szczecińskie.
Postanowiłyśmy porzucić swoje wyuczone i wykonywane zawody i zrobiłyśmy to trochę wcześniej, a potem ten pomysł na, na, na to wspólne miejsce, który się zrodził w głowie Ani, do nas przyszedł. No i zaczęłyśmy plany. Do nas przychodzą bardzo różni goście, czasami z przypadku i zostają, bo, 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 bo to chodzi o atmosferę, o dzielenie się też energią i zaangażowaniem w to, co my robimy i, i jakby nasz gość dopełnia tą atmosferę i tak naprawdę nasi goście teraz tworzą to miejsce, a my staramy się im to umożliwić.
Oferta, jak gdyby jest, to już wspomniałam wcześniej, dosyć bogata, bo oferujemy i wszelkiego rodzaju warsztaty, bo są to warsztaty i jubilerskie, ceramiki, z edukacji żywieniowej, ale także jak gdyby tutaj główną częścią to jest taki nasz concept store, czyli tutaj wszystko, co my własnymi rękoma produkujemy, można przyjść, oglądnąć, zobaczyć i kupić.
Najwspanialsza kawa, najpyszniejsza, którą wybierałyśmy, cmokałyśmy i z której jesteśmy ogromnie dumne. Przewspaniałe ciasta robione za zasłoną tak naprawdę mm, nieszczelną. Można podejrzeć, można zobaczyć, co jest robione. W każdym razie robione na miejscu. No i najwspanialszy suflet czekoladowy.
Są to ludzie. Po drugie, są to ich pasje. Uważamy w Szczecinie, że możemy jako Agencja Rozwoju Metropolii Szczecińskiej działać de facto na dwóch nogach. Z jednej strony wspierać ten duży lokalny biznes, ale też i inwestorów zewnętrznych, ale z drugiej strony roztaczać w pewnym sensie taki parasol wsparcia względem tych małych aktywności, które w naszym przekonaniu dają mocny szczeciński vibe.
Tytuł Zrobione w Szczecinie to szczeciński znak jakości. Odwiedzając takie miejsce jak Mozaika, macie więc gwarancję, że wspieracie szczecińskich, lokalnych przedsiębiorców.